No? All right, then let's party. Down there.
What? What? No, we're going to a party in the tunnel? Okay, so relax.
Selfie.
Well, basically, you've got an amazing amount of power and a tremendous amount.
Hmm, coś jest tutaj. Chyba jest prosto. Mm, szybki update pracowy z mojej strony. Generalnie to wygląda tak, że od kiedy przeprowadziliśmy się do Gdańska z Warszawy, to miałam mega problem ze znalezieniem pracy, ponieważ pracuję jako grafik. Eee, no więc łapałam sobie takie, wiecie, dodatkowe joby, jakieś na boku, jakieś takie projekty mniejsze, większe, ale to nigdy nie było coś takiego stałego, e, a jednak chciałam mieć stałą pracę, taką bardziej stałą niż, wiecie, projekt raz na miesiąc, no bo jednak stałość finansowa to takie, wiecie, bezpieczeństwo i no jest to potrzebne, żeby po prostu dobrze się żyło i żeby się dobrze czuć na co dzień. E, no i nie mogłam przez pół roku tej pracy znaleźć, więc trochę to było dla mnie takie frustrująco niewygodne. Mm.
No ale stwierdziłam, że dobra, jakby, że wierzę, że Pan Bóg się troszczy o też tą dziedzinę mojego życia, więc yy, no, nie przestałam, nie przestawałam szukać i aplikować do różnych miejsc, no ale jakby nikt nie chciał mnie przyjąć. Już miałam taki motyw, taki akt desperacji, że złożyłam C V do kawiarni i do restauracji, gdzie dla mnie to było trochę takie, mm, nie zrozumcie mnie źle. Oczywiście pracowałam wiele lat już, wiecie, w restauracjach, w gastro wszelkiego rodzaju i nie chciałabym wrócić po prostu do tego momentu życia, więc dla mnie to byłoby takie cofnięcie się trochę w rozwoju. E, no i mega chciałam tego uniknąć, no ale złożyłam i nikt do mnie nie zadzwonił i to było mega dziwne, bo mam duże doświadczenie, e, no ale spoko. I zadzwoniła do mnie, napisała do mnie e, moja znajoma i zaproponowała mi po prostu współpracę ze sobą. I powiem Wam, że to teraz jest dla mnie taka trochę praca marzeń, bo mamy zarąbiste projekty, takie, które są kreatywne, które naprawdę sprawiają mi mega dużo przyjemności i ja po prostu kocham pracować. Kocham siadać do kompa i robić te rzeczy, bo to są super fajne rzeczy i nie wiem, czy mogę o tym mówić, yy, czy nie, więc nie będę mówić jakby co konkretnie robię, ale robimy po prostu rebranding jednej takiej znanej marki yy, i jeszcze inną super fajną rzecz. Yy, no, więc mega się tym jaram. Jestem ultra wdzięczna i mam nadzieję, że, no, że, że to będzie to i że jak najdłużej nam się będzie super pracowało razem. Tak to u mnie teraz wygląda. E, ale powiem Wam, że to, że nie mogłam znaleźć pracy przez tyle czasu, to było, to była taka pierwsza mm, sytuacja w moim życiu, gdzie po prostu nie mogę znaleźć pracy i nie zarabiam hajsu takiego, jakbym chciała. Więc w ogóle mega przypałowe. I wiem, że y, wstawiałam kiedyś tam na Insta, że no, że jestem po którejś tam milionowej rekrutacji i nikt mnie nie przyjął do pracy. I sporo z Was do mnie pisało, że ej, mam tak samo, że jakby nie mogę znaleźć pracy i tak dalej. No i wiem, że to jest problem teraz, nie wiem z jakiego powodu, ale mam nadzieję, że uda Wam się znaleźć pracę, bo to jest jednak spoko, nie? Pracować jest fajnie. Tak. A jeszcze fajniej w ogóle to, że mam pracę, którą lubię, a nawet kocham, to jest po prostu, to się nie zdarza często w życiu ludziom, więc tym bardziej jestem za to wdzięczna.